Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag.
Siema, z tej strony koledzy B S.
Wiem.
Dzisiaj będziemy sobie jechać w, le w las. Już jesteśmy w połowie drogi tak prawie, co nie? Co nie?
No.
Dobra, będziemy się widzieć, jak będziemy raczej już na miejscu.
No.
No. Siema, jesteśmy po krótkim cięciu. Kurczak najlepszy. Wspina się na górkę. Wyszliśmy zobaczyć widoki z lasku.
Panie!
Kurna. <laughs> Te, widzicie rowery? Ej, nie widać stąd rowerów. Kurna. O, widać. Tam są piękne rowery.
Masz tu orzecha.
No.
Kurde, jak tu wysoko.
No, trochę tak.
Ja tamtędy szedłem. Mm.
No. Dobra, to będziemy się widzieć potem.
Kawałek stąd.
No, jak dojdziemy już kawałek jeszcze. No, jesteśmy już w większej połowie drogi.
Dopiero co my wyszli.
Cicho tam. Nie no, no, ta, na serio to my wyszli, bo nie wiedzieliśmy na, na pewno gdzie iść. Mieliśmy iść na początku bez rowerów, gdzieś się przejść, ale jednak nie. I idziemy sobie gdzieś i potem będziecie widzieć zjazd.
O nie! To się dziki polały.
Dobra, jesteśmy już tak przy końcówce lasu i tu robimy sobie hopę, co nie, kurczak?
No i.
<laughs> Ten sobie baluje. Tutaj zrobimy sobie jakąś większą hopę i będzie git. No.
Ła!
Dobra, widzimy się po... Dobra, teraz będziemy zjeżdżać z hopki, zrobiliśmy. Kurczak będzie jechał przede mną. Dobra. Dobra, jedź kurczak. Ej, nie skoczyliśmy, kurde. Dobra, jedziemy na dół, trudno. Jedziemy. Jak kurczak u pieska. A mnie miotło. O kurna. Ale to dziwnie jedzie. Bo my przedtem to prowadzili. A teraz już to dziwnie. Ulala. Ale młot. I jedziemy. Dobra, hamuluj. Im coś ino pokażę.
Tam jest dom Patrycji. O tam, tam, tam.
Pokaż mój tam jest.
E, nie widać go.
Tam, las.
O, tam jest kurczaka dom za tymi drzewami. O, widać tam jego krowy.
No, tam są.
A mojego niestety tam nie, tam stąd nie widać.
Ja tam troszkę widzę, ale nie za bardzo.
No widać, ale tak to stąd nie będzie widać. Dobra, jedziemy sobie dalej.
Siema.
Ale nagrywam. Słyszysz? Nagrywam. Kurczak myślał, że nie nagrywam. Jak po pieprza.